Po, witam wszystkich, tu ja S C P, a dzisiaj jest ze mną
Lavien!
i gramy w T F A. Będziemy rozwalać ludzi. Ja chciałem również przeprosić za moją nieobecność na YouTubie wszystkich, ponieważ yy, mojego stanu zdrowia zachorowałem w miarę ciężko na liżmę. To jest bardzo poważna i wręcz straszna choroba, moi drodzy, straszna. Więc yy, wiecie, o co chodzi. I, i czekajcie, zapomniałem zaprosić do tego, do kurwa tego. No. Dobra, wbijaj do teama i idziemy na, kazu na casuala. A nie, czekaj, ja do ciebie dobiłem, kurwa, czy jak?
<laughs>
Ja pier... Dobra, zaznacz wszystkie ty... Zaznacz wszystkie tryby i lecimy po prostu.
A Casual, Core Games, Alternative,
Żadna alternative, człowieku, ja nie gram na alternative tej. Szalony by było. <coughs>
Start Search.
Jak słychać po moim stanie, moi widzowie, jest niezbyt ciekawie z moimi oskrzelami. Nie wiem, jak to inaczej opisać. Ale właśnie przed chwilą, jak gadałem jeszcze z Lavienem i wszystko tutaj ogarnialiśmy z O B S-em, to ja jeszcze wpieprzałem sobie naleśniczki. Właściwie to były racuchy, ale tak to, to, to jest T B W. To takie, no i naleśniki z jabłkami, no. To są najlepsze rzeczy, jakie ja jadłem w moim życiu. I mapa Feniks.
Tej mapy ja akurat nie pamiętam. Ona została kiedy dodana.
Yy, ta, ona była dodana w poprzednie lato, nie? Była dodana w poprzednie lato akurat. I to było wtedy, kiedy te boty usunęli w końcu, bo botów już nie ma.
A to akurat nie grałem wtedy T F A.
No, no to ci powiem, trochę przegapiłeś. A więc...
No, w cholerę.
<coughs> Jasna cholera. Jesteś.
Jeżeli nie umrzesz na nagrywkach, to kto wrzuci nagranie?
Przyjedziesz do mnie na chatę, te pięć tysięcy kilometrów i zaploadujesz.
Każdy będzie wiedział, że zmarłeś na nagrywkach, żebyśmy postawili tobie świecę.
Świeca w komentarzu, drodzy, jak myślicie, że umrę na nagrywkach. <laughs> Yy, ja tu sobie łażę, leczę każdego, każdy dostaje trochę zdrówka. Ciebie.
A mi się jeszcze mapa ładuje.
To jest ten moment, kiedy masz internet z telefonu, nie?
Nie, po prostu chodzi o to, że każda gra mi się po prostu ładuje dwadzieścia procent dłużej.
Uuu, mam Uberka.
Od ilu tu już gra, że tutaj pięć godzin już czekam.
Jesteś dosłownie ostatnim, który czeka na załadowanie, nie?
Ej no, zawsze. Nieważne jaka gra, ja zawsze ostatni dołączam i ostatni się ładuje.
No i umarłem! Bo ten soldier nie umiał po prostu. Nie, ja się nie będę już frustrował, bo to mi... Jakby to już szkodzi. Taka frustracja szkodzi piękności i...
Ale po co się denerwujesz w tej grze? On, ona jest w chuj bardzo relaksująca.
Dokładnie w chuj bardzo relaksująco, trzeba się przyznać. To jest po prostu symu... Nie, no to symulator chodzenia i wiesz, leczenia ludzi. To, to nic nie ma takiego poważnego. O ty mendo mała! Chodź tu! Chodź tu, kurde! Dziadu cholerny. Zniszczę cię. No i proszę. I po co ci to było? I po co mu to było? O ja pierdzielę! Em, e, eee, eee, I se umarłem, no. Takie jest granie teraz, co nie?
No dwadzieścia, dwadzieścia lat później nadal się ładuje.
To będzie chyba memem na kanale, te twoje legendarne ładowanie, nie? Ile ty się ładujesz, człowieku.
O! Ruszyło się! O!
Ludzie! Spamujcie normalnie w komentarzach, aleluja!
O, je, o jeden bloczek się ruszyło!
Ja pierdzielę.
Już jestem, dobra.
No to ja już po ciebie biegnę. Eee, nasza, naszą sytuację można nazwać patową. Właściwie nie tyle patową, co dupną.
Więc ty jesteś medykiem, co nie?
Ja gram medykiem, przyjacielu. Tak. Ten heavy rozwala nam wszystko. Ten heavy dosłownie nas miażdży tutaj. Eee, we need a little, little, little help. Czemu? Jaki...
<laughs>
Czemu? Czemu ty jesteś taką drogą, jaką jesteś? Po co ty to robisz? Czemu twoje istnienie jest takie? Czemu nie poddałeś się? Nie, ja tego nie mogę powiedzieć na YouTubie.
Nie, ja... Ja, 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 I quit this job.
Chodź, idziemy na bojowisko. Przy, przestaną nas atakować od razu, jak nas zauważą.
Ta, ta, przestano zaatakować, ja tu człowieku eksplodowałem. Ciebie, on się ciebie boi tej, on się cie... Co to było? To anomalia jakaś chora. I zdechł. Taka była, taka była normalnie przygoda anomalii, co?
<laughs>
No. I se umarł. I kit. I se umarł.
Gdzie ja jestem?
La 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 la.
Aha, zmarzłem.
Zmarzłeś.
Ja, ja tutaj jestem anomalią ogólnie.
Ta, on jest... Yy... Lavien jest anomalią. Lavien się tutaj... On nie jest taki, wieszcie, conspicuous. On jest... On jest yy, tajemniczą istotą, która nawiedza te mapy. Yy, dokładnie, Fundacja S C P te sprawy...
<laughs>
Ja się naprawdę zaczynam zastanawiać, czemu. Jaki jest w tym cel?
Jestem anomalią po prostu.
You are a disappointment to the team. Ja pierdzielę, nie. On tak...
<laughs>
Nie.
Dalej!
Do boju! Lavien, zagryź ich! O nie, Lavien!
Zagryzę!
O. <laughs> Lavien.
Tak.
Jaki to ma mieć cel?
E, mam cele, które są powyżej twojego rozumowania.
W sumie, no dobra. Nie będę tego kwestionował, bo...
Jest za tobą.
Gdzie? Gdzie, ja, gdzie, jak ty jesteś za mną?
Jestem za tobą.
Ja ci nie widzę. No i teraz rozmawiamy!
No tak. E, Okej, on nie.
O, ale potęga za chwilę tu będzie. Co jest, ale kombo! Ale on kombo wyrwał tej!
Ała, nie żyję.
Chłop, co przewidział własną śmierć, nie? Ra, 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 ra.
Wiesz, ja, wiesz, ja potrafię zauważyć przyszłość e, o dwie sekundy, wiesz, jak to jest.
No wiesz, taki Neo z Matrixa, nie? Tylko że Neo, Nero, jak on miał ten gościu?
Neo.
Neo, no. Neo z, z Matrixa. Tylko że powiem ci tak. Neo miał szczęście. Widzę, jak ty popierdalasz, nie? Boże, ja, ja sobie nie, nie wyobrażam, jak Heavy może mieć tak krótkie nogi i wspomagać te grube dupsko. Jak zabijesz cokolwiek, to będę pod wrażeniem, nie? O kurde, asystę żeś dostał. Spadłem tam, gdzie mnie nie powinno być. I... I gra z nami doktor Evil Sex. To jest naprawdę tragedia.
Ale też gra z nami Doktor Sex.
Nie gadaj, nie wierzę. Doktor Sex i doktor Evil Sex. Nie. Czy jesteś gotowym na Mordor?
Czy jestem gotowy?
Tak.
Popatrzcie w moje oczy.
Masz zeza.
O nie.
Ja pierdzielę. <laughs>
<laughs>
Masz taki śmiech typowy jak z komedii wyciągnięty, nie? Ten Francuz próbował najechać moją y, przestrzeń osobistą. Nie wyszło mu to za dobrze. Z takowych powodów, że został zabity.
Ja muszę sobie grę przyciszyć, bo to strasznie jest głośno.
Mam... Dominuje mnie doktor zły seks. Yy, nie, ja chyba nie powinienem używać tych słów, wracam na YouTubie. Ajajaj. Oni mają zbyt w miarę ogarnięty team według mnie, nie? To jest dla mnie...
Ja z pięciu kilometrów snajpuję... Nieważne.
Zoba- Gdybyś widział mój pierwszy odcinek, to byś widział snajpowanie.
Mam... E, potwierdzam, oglądałem.
Normalnie shameless promocja, nie? Taka normalnie shameless. Jak taki bandyta kompletny.
Powstrzymaj tę bombę. Powstrzymaj bombę. Nie wierzę.
Jem ak- aktualnie gryzę rakiety.
Yy, mam nadzieję, że są smaczne. Ja tutaj leczę ludzi od rakiet. Tutaj naszych rakie-, rakieciarzy dos-, dostarczam im zdrowia. Chodź tu.
Sobie zjem kanapkę.
Nie ma mnie tam, gdzie powinienem być możliwie, ale teraz już jestem.
O, cześć.
Dzień dobry. Wiesz, co masz robić.
Ale ja nie mam amunicji!
Znajdź se.
Ty, on mnie oblał. On mnie oszczał.
O nie!
Skąd? Z góry. Ja nie mam, ja nie mam pieniędzy, chodź.
Nie mam pieniędzy. Yy, za chwilę od, będziemy od, będziemy ten otwierać dla ciebie ten, jak to się mówi?
Jakby, jakby co sobie tam... Y, co?
Eee, ten. Eee, GoFundMe dla ciebie.
Panie, jak będę miał chociaż, nie wiem... Nie! Nie! Kanapkę weź!
Eee. Umarłem niestety. Kanapka nie wystarczyła. Ble. Wywieszam normalnie język i przewracam oczy, nie? Dwa. Wow, ale trim. Ja nie rozumiem, po co dodali inżynierowi high-vis, high-vis jacket, nie? Do jego postaci. Znaczy, ten, taki, ten kosmetyk dodali, high-vis jacket. Jak oni to powinni dodać przy samym koncepcie.
A.
To jest trochę śmieszne moim względem, ale okej, niech będzie.
Randomowe kryty, lecimy!
Zostałem zesnajpiony. Moja pozycja została skompromisowana.
Okej, ja...
A ty zostałeś sflarowany.
E, zabił mnie przeciwnik o nazwie Żaba, co ma Pickelhaube na głowie.
To jest niemiecki szpieg, ja ci mówię, nie?
Ale to jest pyro.
No to jeszcze bardziej! Jak byli ci Niemcy z tym Hannibal, czy jakoś tak. Co oni tam mieli, te śmieszne ufolutki.
No Haunebu.
Haunebu. Kurwa, nie wiem, jak to się tam wymawia.
No Haunebu.
Dobra, w sumie. Haunebu. Bo mi tam mój kumpel Bartek, który wiadomo jakie ma poglądy polityczne, mi tłumaczył, że to jest Hannibal. A, a...
<coughs> Modlę się, żeby nie obejrzał tego odcinka, bo później będę mieć z nim dramę.
Ale powiem tobie, że Niemcy akurat stworzyli cztery prototypy. E, jakby były szkice tego i cztery zbudowane prototypy. Tylko zgadnij, co się z nimi stało.
No ciekawe. Alianci je wysadzili w cholerę.
No ta.
A, typowi Amerykanie. Bo to ruskie to nie mogły być. Ruskie to by wzięły i do kubinki wstawiły. Ale już nie będę się...
E, ty wiesz, co Rosjanie kiedyś zrobili z pancerem?
Co?
Oni kiedyś e, dostali w swoje ręce taki, no pancera po prostu, co miał e, ten, lufę e, swojej wieżyczki do góry, co nie? E, wyobraź sobie...
Nie wiem, co ja teraz zrobiłem.
Co?
A nic. Kontynuuj, kontynuuj.
Wyobraź sobie, że jest e, pancer, co nie? Panzer cztery, co ma wie, e, ten lufę wieży do góry, co nie?
No. No.
Wyobrażysz?
Tak.
No, no to e, co może taki Rosjanin, Sowieta, e, zrobić z taką lufą, żeby ją obniżyć?
Nie wiem, betonem ją zalać?
No właśnie, coś z betonem, tylko zamiast zalać, to po prostu e, e, pięciokilogramowy, nie, pięciokilogramowy czy jakoś tak, e, e, po prostu blok e, tego betonu rzucić na tą lufę, co nie tylko włamało lufę, znaczy nie lufę, całą wieżę z miejsca, całą lufę, całą wieżę, to jeszcze zepsuło cały mechanizm i prawdopodobnie jeszcze e, złamało e, tego pancera na pół, coś tak słyszałem.
Ja pierniczę.
Że, że połowa jego mechanizmu po, po prostu przestała działać z tego powodu.
<laughs> Ja... Co? Ja pier... Nieźle, nieźle, przyznam, nieźle. Nieźle. Przy okazji, e, ten odcinek, potraktujcie ten odcinek jako takie Q and A, bo ja chcę wiedzieć, co wy chcecie wiedzieć. I, i zadajcie mi pytania i w następnym odcinku będę na nie odpowiadał, nie? Lewian! Nie martw się.
O, o te, tu tutaj jesteś, dobrze.
Mam cię. Yy...
Chowaj się, chowaj się. Chowaj się.
Bądź bociek! Ja pierdziu!
Jedz, jedz!
Żrem!
Chowaj się za mną!
Jest! Rewenża, rewenża, dzięki.
Uwaga! Bombardowanie dywanowe przez Brytyjczyków Drezna.
Już nie! Yy. Do boju, do boju, do boju, do boju, do boju, do boju. Raszujemy tych frajerów. To jest, to jest jak ten, ten, yy, jak ten Rusek, nie? Na tych filmach Anomalii. Rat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 a, co on tam, nie wiem, snajpera masz u góry jakby co, nie? No już po twoim ratatata. Się skończyło ratatata. Podobało się ratatata, co? Na zdrowie? Chyba jak ktoś pije, to się mówi na zdrowie, nie?
Wiesz, w Grecji, gdybyś komuś powiedział e, smacznego, kiedy pije, e, to by ciebie policja złapała, bo w Grecji jest tak, że jeżeli komuś powiesz smacznego po tym, jak coś wypije, to znaczy, że było to otrute.
Chodźcie tu!
A dlatego, że w Grecji e, się używało, nie pamiętam co to było, chyba to nie był chyba cyjanek czy jakoś tak, ale coś, co potrafiło ciebie w przeciągu pięciu minut po prostu zabić.
Ta. Ej, ja nie wiem, hopie, bo ty jesteś jak cholera obeznany w historię. Ja też właściwie jestem, tylko że nie mój dział. Ale tak to dyskutując, to...
Ty! Robimy podwójnego medyka.
O! O!
Czekaj, ja muszę... Ja na Blitzkriega...
Co jest?
Ja na Blitzkriega dam. Ty będziesz mógł go dawał tego... Yy, Ubera.
Ja będę... A ty będziesz kryty, da. O! Ej, to jest dobre!
Gdybyś miał e, ten, e, jeszcze dwóch znajomych, e, to jeden...
<coughs> Jeden wakcynator, jeden quick fix. O kurde!
A, znaczy chodzi o to, że jeden daje ten, e, jeden daje Ubera e, ten, drugi daje kryty, trzeci jest heavym, a czwarty medyk healuje tego, co daje kryty.
Ej, ja próbowałem kiedyś taką taktykę ze znajomymi i przyznam, e, właśnie o tym, co mi mówiłeś.
No.
Tak, ja to próbowałem, nie?
No.
Powalona taktyka, powiem ci.
Dostałem achievement.
Blin! Potrójny medyk, co jest, nie? Powalone.
Właśnie ciekawostka, jak leczysz takiego snajpera z taką tarczą, to on
Wiem, bo on, bo wtedy nie, nie, bo ja wiem, bo ja sam tego używam, wiesz, o to chodzi. Ja wiem akurat to. Tu akurat... Y...
Ale, i ter-, ale będzie teraz pieczony kangur. Ale był pieczony kangur. Ale piękny. O ja pierniczę! Żebym się wystraszył. Ja muszę sprawdzić mój inwentory, bo ja chyba mam coś nieuprzątniętego w tutaj. A, mam parę rzeczy nieuprzątniętych w ekwipunku. Muszę sobie uprzątnąć ekwipunek, żeby nie było. Kij, że ktoś tam umiera. Ważne, że mam ekwipunek uprzątnięty. Jak tam ci idzie? Bo tam słyszę, że...
E, zjadłem rakietę z krytem.
Jak?
Smaczna była, wiesz. Tak fajnie się świeciła, wiesz. Po prostu musiałem otworzyć swoje usta.
<coughs> Normalnie...
Normalnie szwedzki stół, co nie?
Szwedzki stół. Szwe-, w ogóle patrz za siebie, bo jest taki chamski spy, co on, y, chain staby robi. Więc uważaj, jak za kimś stoisz. Bo ja się już na tym przejechałem. Adin raz.
Trzech medyków.
On jest nieśmiertelny.
Ty!
Me, uważaj, uważaj!
E, medyk...
Jesteś jedynym medykiem, który przeżył, nie?
Ty, a... Ej.
Co jest?
Blutsauger, e, Ubercharge e, z krytykami i Ubersaw, co się równa z dwoma medykami.
Ja pierdzielę.
Ty dosłownie kombat ten. Samowystarczalna e, ta.
Maszyna zniszczenia.
Co ja gadam teraz? E, umieram.
<coughs> Ja torze. Munhana gra sobie w Skyrima. Będę musiał go później przycisnąć o to, żeby mi Skyrima dał. Będzie. Bo ja, nie, bo ja zawsze chci-, ja też będę chciał dla, tutaj dla moich widzów na kanale nagrać Skyrima, nie? To jest jeden z takich moich świętych, jak to się mówi, celi, jakie sobie postawiłem. Będzie Skyrim. Będzie na pewno Skyrim. Jak tylko swoje łapska dostanę na tym i zarobię do, odpowiednią dużą ilość pieniędzy. Przysięgam! Brick! Zaraz dostanie brickiem. Widzę, że idziesz chamskiego medyka stronę. Bo wziąłeś yy, wakcynator.
Chamskiego medyka? Co masz na myśli?
No bo na przykład nie, wiele ludzi mi mówi, że oni nienawidzą, jak w-, grają przeciwko ludźmi z tym, z wakcynatorem, nie zaszczepiaczem. Bo to jest ponoć wkurzające jak cholera.
Damn it. Uciekam, mnie tu nie było, nie było mnie tu. Bolsze nadjeżdż nie tu. La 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 la. Leczę sobie ludzi. I to mi nie wychodzi.
Oh. A co, ktoś coś kraftuje.
Oho. Ja mam od cholery i więcej refa na pewno. To jest pewność. Ci szpiedzy. Ja przysięgam, ja zaczynam nienawidzić całego narodu francuskiego przez tą jedną klasę. I to, znaczy, ja to mówię, że bo mam, z-, mówię, mówiąc to, mam zawieszoną francuską flagę u mnie w pokoju, nie? To jest po prostu takie, wiesz,
Ale to nie jest francuska flaga, bo ona nie jest biała.
normalnie żart stulecia ci przyznam. Ale, znaczy, katego-, teoretycznie, nie? Chodź tu! W końcu. Ludzie święci, ile można.
No co, Francuzi się poddali bez walki. Nawet teraz bez walki po prostu są okupowani teraz.
Cicho, bo dostanę bana! Japa.
<laughs>
Japa, bo dostanę bana.
Japa, bo dostaniesz bana.
Na YouTubie dostanę bana.
Ale rym. Ale rym zrobiłeś.
No, rymy, nie czuję, gdy rymuję, kurde. I nie, nie nagram sto...
Siadaj na sanki i będziemy robić rymowanki.
Wow, te... akurat tego nie słyszałem nigdy. Uuu, double kill, ale wleciał. Siema.
Cześć, leczę się.
Witam, witam, witam. Dzień dobry. Za chwilę wleci Uberek, jak mnie nikt nie zabije. O, ale piękny zaraz Uber wleci. Ale za chwilę piękny Uber wleci, nie? U... Tylko nie ten Uber, o którym ty myślisz. A, ga, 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 do boju. Kijże śmieje się jak pan Krabs ze SpongeBoba. Płoń się w ogniu piekielnym. Nie ma dla was żadnego odpoczynku. Jasna cholera. Co ja tutaj dokonałem? Leczę, leczę cię.
Demon Knighta leczę.
Zabił ci cokolwiek?
Tak. Chyba.
Useful Demonite. Ja to skapuję. Razem z tamtym. Uuu, zniszczyłeś działko. Aha! Stałem obok wózka i mnie nie przyjęł. Nie, no chamstwo w państwie, się na takie coś nie godzę.
Go, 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 go.
Dobrze, skoro nikt się nie odzywa, to zrobię chamską reklamę swojego kanału. Zapraszam na mój kanał, nazywam się Lavien. E, publikuję filmy raz do roku, e, dwa razy do roku, ale e, nikogo to nie obchodzi, bo mam sto subskrypcji. E, lubię jeść kanapki.
Musiał wcisnąć, ja to wiedziałem, ale ja się spodziewałem, że ty to zrobisz. Bo jak ja na twoim, to ty na moim w sumie, więc to, to jest takie, wiesz, oko za oko, ząb za ząb. Chodź tu. Chodź tu, ty chamie jeden mały. No i na Blutsaugerze mam więcej killi. Super. Jak mówiłem, ja, ja uprzedzałem w moim poprzednim odcinku, że mam wiele killi na wielu broń, wiele broni.
Teraz.
Znaczy mam wszystkie bronie do każdej klasy, właściwie mam kuriozum.
Szkoda, że akurat jestem free to play, co nie?
Może ci kiedyś coś kupię, może ci kiedyś yy, tego P S C dwadzieścia złotych kupię.
Ty wiesz o tym, że ja ostatnio miałem urodziny, więc możesz mi kupić.
Wiem, tylko nie mam, nie mam hajsu, więc... A i tak, yy, za, ja ci chyba składałem życzenia, co? Czy zapomniałem znowu jak idiota?
E, chyba... Nie wiem, już sam też nie pamiętam.
Wygrana! Łatwo! Łatwo! Wygrana! Wiktoria, zwycięstwo! Jest, dobra nasza! Tu, tururut! No to co? Kończymy, co? Czy chcemy dać jeszcze jedną rundkę?
To od ciebie zależy, to twój odcinek.
Pff, mój odcinek. Więc ja bym powiedział tak, że ja bym już kończył, bo nie czuję się zbyt na siłach, żeby nadal nagrywać, ale chciałem zrobić to dla was z Lavienem, więc yy, po i żegnajcie, moi drodzy. S C P signing off.